Cześć siemaneczko, z tej strony Franekgamer i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zdobyć dwa fajowskie darmowe itemy w Robloxie. Ym, one są na tyle fajne, że uważam, że powinny kosztować, nie wiem, ze sto pięćdziesiąt Robuxów co najmniej. Ym, klikamy sobie na R B Battles, y, bo jest nowy evencik w Robloxie. I klikamy sobie to normalnie lewym e, przyciskiem myszy. Schodzimy na dół, klikamy Get Item. E, ja te itemy już wziąłem sobie. E, one to jest taki plecaczek. E, to ja, e, tu będziecie mieli Get Item, nie? E, one są naprawdę fajne, powiem wam. E, to jest dopiero pierwszy itemek. A co z drugim? Drugi itemek to jest taki e, łuk. On, ten łuk też mam, bo już sobie go wziąłem. Wy też będziecie mieli get item. Ten, te itemki są naprawdę kozackie, moim zdaniem. Jak na darmowe są mega, mega, mega kozak. Tu jeżeli wygramy, jeżeli w dwunastu grach w ciągu eventu wygramy odznaki we wszystkich dwunastu, które są tutaj, jest dwanaście gierek, w których musicie zdobyć odznakę, to dostaniecie takie oto skrzydła, które też są kozackie. Jeżeli tu macie też miecze i tak, znajdź miecze. Gospodarze R B Battles zgubili swoje miecze i potrzebują twojej pomocy, aby je znaleźć. Odszyfruj wskazówki ukryte podczas wy-, ukryte podczas wydarzenia, aby znaleźć wszystkie trzy miecze, a następnie zanieść je do świątyni w grze R B Ba-, Battles, aby odblokować epicką, ostateczną bitwę. I myślę, że wy dostaniecie wtedy y, albo trzy miecze, albo jeden, który sobie wybierzecie. I patrzcie, jeżeli jesteście pie-, jeżeli zrobicie to pierś, jako pierwsza trzydziestka, to dostaniecie taką epicką czapencję, co moim zdaniem jest epik kompletny, yy, ale myślę, że to już jest praktycznie niemożliwe, bo w Anglii yy, na przykład angielscy youtuberzy pewnie już to zrobili. Yy, jeżeli jesteście w pierwszej dziesiątce tysięcy, to dostaniecie i zrobicie wszystko, tak? Dostaniecie takie, nie wiem, czy to jest na głowę, czy to są skrzydła.
Nie wiem. Um, tu jest All Qualifying Players, czyli wszyscy zakwalifikowani e, playerzy, czyli wszyscy, którzy to zrobią, dostaną takie coś, czyli to jest to samo, tylko że inny kolor. E, Tu sobie głosujecie na e, to, co według na tego youtubera, który jest tutaj, o, w, w, tutaj w tych youtuberach, oni, jeżeli dobrze zagłosujecie, to dostaniecie jakiegoś itema. I uwaga, jak zagłosować? Tu jest, podaj swój I D number on Roblox. I co to jest? Gościu, tu Franek, co to jest? Wchodzicie sobie na Roblox, pyk, i klikacie sobie profil. I to wszystko macie tutaj, ten numerek, yy, i po prostu kontrol C kopiujecie sobie. Yy, wchodzicie tutaj, kontrol V wklejacie i enterujecie, czyli zatwierdzacie. I wybieracie sobie youtubera, na, która, na którego głosujesz. Ja akurat yy, głosuję na kogo my tu mamy? Craigcrafta. Myślę, że to będzie Craigcraft. Tak mi się wydaje po prostu. Ym, I klikacie Submit. I macie tak. Thanks for submitting in process accessory. Yy, dziękujemy za przesłanie odpowiedzi. Jeśli poprawnie odgadniesz zwycięzcę, zdobędziesz akcesorium Gold Like Battle. No, czyli to będzie, myślę, jakiś itemek. Yy, tu jeszcze zobaczymy, co to znaczy, tylko nie. O ile mi się tu Will the Wembo. Dobra, po prostu zrobimy tłumacz Google. I czy możesz powie- po, po, przewidzieć zwycięzcę? Tu, tu o tym samym mówicie. I to jest by było wszystko. A, i jeszcze z tego eventu jest specjalna gierka. Tu są takie turnieje, zresztą sami sprawdźcie. Bardzo fajna gierka i nie zapomnij zostawić lajka, suba i dzwona, żeby dzwona, żeby nie przega- żeby nie, suba, żeby nie przegapić najnowszych kodów na darmowe itemy czy darmowych itemków. Dzwona, żeby wam przyszło powiadomienie i byś, żebyście byli na bieżąco. A lajka to tylko informacja dla mnie, że odcinek wam się spodobał. Więc yy, już zostawione. No niestety już kończę. Nie, co miałem pokazać? Pokazałem, więc siema.